Kochani, robimy biszkopta z kaczych jaj, takiego jak ja lubię najbardziej. I tutaj wybijamy do jednej miseczki białka, do drugiej żółtka. Tutaj mamy 25 żółtek. Tutaj w mojej misie 7-litrowej od Kenwooda są już białka. Dosypuję szczyptę soli i ubijamy na sztywną masę. Gdy piana ubiła się, dodałam szklankę cukru i ubiłam na sztywno białka. Teraz będę dodawała żółtka. Daję na najmniejsze obroty, takie tutaj mam mieszanie ręczne. Dodaję żółtka, pół szklanki oleju i będę wsypywała 2 szklanki mąki, 2 łyżeczki proszku i 2 budynie śmietankowe. Z tych składników wyszła mi cała misa 7-litrowa ciasta. I już mam przygotowane tutaj 6 blaszek wysmarowanych masłem. Będę wlewać i do tego będę dodawać jeszcze truskawki i rodzynki. Także można uzyskać z 25 jaj kaczych 7 litrów ciasta. W moją kuchenkę 60 akurat wchodzi 6 blaszek keksówek. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Piekarnik nagrzewamy wcześniej na 180 stopni. Pieczemy około 30 minut takie małe foremki. Po około 30 minutach tak wygląda biszkopcik. Jeden mi upadł, ale to nie szkodzi. I tak będzie smaczny. I teraz sprawdzam patyczkiem, jest ok. I każdy, mam taki sposób na biszkopt, żeby nie opadł, te zostały, żeby z małej wysokości uderzyć na podłogę rzucam i wtedy jest wszystko ok. I tak, kochani, wygląda ciasto po upieczeniu. Bardzo fajną ma strukturę. Jest smaczne, pyszne i często je robię. Może ktoś z Państwa spróbuje. Smacznego.